Jesteśmy niezniszczalni! Ja potrzebuję teraz serce! Wiara! Ale też głowa! Bądźcie tą samą drużynę, co od pierwszego meczu naszego. Tą samą drużynę, nic więcej. Kontrola w każdym momencie, niezależnie co się wydarzy. Bo nasz sezon idzie dalej. I to musicie mieć na głowie. Idziemy.
Panowie, wszyscy tak jak tu jesteśmy, dajemy z siebie maksa, nie oszczędzamy się. Po baraże. Kto wygra mecz?
Patrzcie na trybunę gości, na sektor gości, tam byliby nasi. Dzisiaj musimy to robić dla tych ludzi. Musimy, dla nas i dla tych ludzi. Dalej zaczyna się od pracy, poświęcenia dla drużyny, dla gości, które macie obok, ale drużyna. Dzisiaj to będzie dobry dzień dla nas. Bawcie się dobrze.
Dawać pan. Wychodzimy pewni swoich umiejętności, charakter, zaangażowanie i po finał. Kto wygra mecz?
Jeszcze Motor to skończyć zagranie i 1-1! Nieprawdopodobne! Co oni tutaj wymyślili? Piotr Ceglarz!
Jesteś niezniszczalny! Ja potrzebuję teraz serce! Wiara! Ale też głowa! Mądre! Plan! Plan! Okej? Konsekwencja! Jeden i drugi pole karne! Oni się rozjadą! My kompakt! 11 liderów plus ławka plus trybuna! Serce! Niezniszczalni jesteśmy!
Rafał Król. Rafał Król do Ceglarza, Ceglarz nieźle wygląda ta akcja, wrzutka i Kasprzyk i gol! Tak jest! Wpada ta piłka do siatki! A więc jednak się zemściło! Dawid Kasprzyk!
Drużyna! Różnica między bardzo dobre drużyny a drużyny, które piszą historię, jest jedna tylko bardzo mała. Że te, które piszą historię, zawsze czują głód, nigdy się nie zmęczą, zawsze chcą więcej. Więcej pojedynków, więcej gry, więcej kolejne cele. My taką drużynę jesteśmy.
Dawać pany koncentrację przez cały mecz, dajemy z siebie maksa i wszyscy razem jak tu jesteśmy po pierwszą ligę. Kto wygra mecz?
Jednak to dośrodkowanie, ale jest Jakub Lis, pokazuje się Gąsior, lewa noga! Gol! Dwóch na dwóch, to będzie świetne podanie. Szansa dla Karola Żwira. Karol Żwir! Karol! Rejman, szansa dla Kalisza. To jest gracz rezerwowy, świeży zapas sił na przebój. Będzie czerwona kartka, drodzy Państwo. W krótkim odstępie czasu dwie żółte kartki. A ma Jarosław Przybył gwizdek w ustach. Właśnie go używa, drodzy Państwo. A więc rzuty karne nam zadecydują.
W 10 cierpiące w bólach historię. Zostało jedno zadanie i tak do tego podchodzimy. Jedno zadanie. Budził 100% coś wybroni, więc wygramy to. Okej? Jedno zadanie, drużynę. Jedziemy!
Dawaj, kurwa!
To wygramy!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Uwaga! Żebrakowski czy Mądrzyk? Żebrakowski czy Mądrzyk? Żebrakowski! Gol! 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 4-1 w rzutach karnych! Motor po 13 latach wraca do piłkarskiej pierwszej ligi. Wbrew wszystkim, wbrew temu, co działo się w tym sezonie, wbrew temu ostatniemu miejscu po 11 kolejkach, wbrew przeróżnym skandalom, które przewijały się przez drużynę, wbrew temu, że musieli jechać daleko po Kołobrzegu, grać tam dogrywkę, wbrew temu, że dzisiaj grali od 101 minuty w osłabieniu po czerwonej kartce dla Sebastiana Rudola, a oni to zrobili, udowodnili, że są niezłomni, że są niepokonani, że są niezwyciężeni, że są niezatapialni. To jest właśnie drużyna Motoru Lublin. W ten sposób można ją scharakteryzować.